Zobaczcie, ucieka gdzie pieprz rośnie, nie? Tak, tak mówimy. E, Hania, teraz odwróć drugi, albo drugi, o tu odwróć. I zobaczymy, czy z brokatem nam wyjdzie to samo. O, zobaczcie, momentalnie brokat będzie nam leciała, czy nie? Wykałaczka, zobaczcie, poleciała do środka, a woda nam nie leci. Ale zobaczcie, co tu jest. Tu jest właśnie znowu gazem, czyli znowu tutaj mamy takie silnie cząsteczki ze sobą oddziałują wody, czyli tworzy się taka cienka błonka. I zobaczcie, cieknie.
Tak.
Butelka cieknie. No, zakręć Natalka. Zakręć. I co? Nie cieknie. Czyli jak nam cieknie gdzieś tam na dole butelka z piciem, zakręcamy butelkę i wtedy na powietrze nie naciska na tą wodę i ta woda nam nie wycieka. No to teraz, która uwaga, kółko na przemian. Teraz z cukierkami. O, o tak, dobra. Nakrywa, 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 nakrywa i do, do samego spodu. O! I co się stało? Świeczka zgasła. A zobaczcie, co się stało od góry, trzymaj.
Leci woda.
Woda. A dlaczego tam woda wchodzi? Ktoś wie? Bo tam jak pali nam się, jak jest tlen, jak jest powietrze. Tlen zajmuje jedna piąta objętości powietrza, więc jak się wykorzystał tlen, to w miejsce tego tlenu weszła nam.
Masz picie.
No właśnie, tak mamy, słuchajcie, a teraz ja doleję do drugiej, żebyśmy porównali gorącą wodę.
Lubię nic nie powiedziałaś teraz. Gabryś, wróć sobie gdzie chcesz, na miejsce stań.
Tylko ostrożnie, żebym...
Zniknie potem. Cząsteczki się roztopiły, prawda?
I teraz, słuchajcie, dodam tak samo atramentu.
A atrament jest odpalnicy.
No nie wiem, co się teraz stanie.
Daria, pomieszaj znowu.
Nie,
Pomieszaj znowu.
Nie wiem, co się teraz
I znika. Zobaczcie, bardzo. Podam octu. I co?
Odzyskaliśmy.
Odzyskaliśmy kolor. Właśnie, czasem może słyszeliście, że do prania nam ubrania malują, to tutaj też dodajemy troszeczkę.
Tak, żeby nie puszczały koloru.
Dobra. I zabieram z powrotem. Dotknij, czy jest suchy, czy mokry.
Suchy.
No to teraz suchy? Dobra.
Teraz ja chcę to.
Suchy, okej, proszę.
Dobrze.
No.
Już wystarczy.
Dobrze, już. I widzimy, jak nierówno gdzieś tam rozłożone. Zobaczmy. Łódź się zanurzyła, czyli jest pod wodą. Gdy chciałaby wypłynąć, trzeba byłoby ten zbiornik opróżnić, tak? Czyli wypuszcza łódź wodę i wynurza się na powierzchnię. Dobra, to tutaj odejdźcie, bo jak podniesiemy Natalka woda, a ja tu ocet.
Wiemy, już mówiliśmy, że jak są y, ciała lżejsze od wody, to wypływają na powierzchnię. Takie przysłowie, oliwa sprawiedliwa na wierzch wypływa, nie? Natalka pomiesza teraz ten olej. Ale zobaczcie, on się ten olej z tym barwnikiem nam się nie chce też wymieszać, prawda? Takie kuleczki mamy. Zaraz zobaczymy, co się stanie. Słuchajcie, ja podniosę zaraz też zlewkę do góry. E, wleję tą. I wlewam. Zobaczcie, olej najpierw opada na dno, a później co? Do góry, tak? No i teraz wlałam. No barwnik nam poleciał na dno, ale zobaczcie, ja podniosę teraz, no za dużośmy troszkę barwnika dodali, nie? I, i nam nie bardzo widać. Ale słuchajcie, tutaj od góry widzimy, olej nam ucieka. Jeszcze gdzieś tam jak olej jest, od góry ten barwnik przedostaje się na dno. I zobaczcie, na górze, na, o tu może, o tak, o tutaj, o tak, patrzmy. I tego barwnika jest w tym oleju.